Dostaliśmy wytyczne, żeby z naszej centrali, żebyśmy odwiedzili góry stołowe.
Tam są dwa fajne tarasy. Możemy z lotu ptaka obejrzeć fajne miejsca. Pokażę Ci. Widzimy łańcuchy górskie Sudetów. Możemy zobaczyć te otwarte łąki. No i taka jeszcze jedna mała niespodzianka.
Witamy w puszczy! A kuku! Kogo wołamy, Mikusek? Sóweczkę? A jak się woła sóweczka? No jak?
Ten głos to nie każdy jest w stanie usłyszeć, bo to są strasznie...
Czekaj, czekaj, czekaj. Gosię słyszę, jak idzie.
Stań Gosia na chwilkę.
Czekaj, czekaj. Słyszę.
Tu jesteśmy w centrum tego rezerwatu, także idealne miejsce dla dzięciołów.
A co ty masz w ręce?
Szyszkę.
No to ja też mam szyszkę.
Ale twoja trochę inaczej wygląda.
I od dołu, od dołu, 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 a tutaj już później nasion nie ma, dlatego ona już sobie tego nie odgina. I tu, o, widzisz, tu się gdzieś dobiera. Powinno być.
Ciekawe, dlaczego ludzie nie jedzą szyszek, skoro wiewiórkom nic nie jest.
To dużo roboty, wiesz.
Wiesz, że dobre?
No.
Ocierał.
Takiego świerka najpierw zabija kornik drukarz, a potem jest grupa kuskowatych, które wykorzystują tą sytuację i zakładają swoje kolebki poczwarkowe pomiędzy też łykiem a korą, no nie?
Pachnie. Pachnie, pachnie, pachnie. O, to jest żywica. Zawsze myślałam, że żywica jest ciemnożółta, taka trochę jak bursztyn. Nie wiedziałam, że ona ma taki kolor jasny.
A to masz w belkach?